W tym odcinku zagramy sobie w grę Świat Wawrzyk. Zaczynamy. E, w tej grze chodzi o to, że jeździmy sobie pojazdami, robimy triki, zdobywamy jak najlepszy poziom i zarabiamy pieniądze. Proszę bardzo, trzysta sześćdziesiąt. Idziemy na styl dowolny parking garaż. Robimy tutaj za dziesięć sekund triki. O, trzysta sześćdziesiąt najpierw, ale lag. Dobra, no i zaczynamy. Będzie dużo zawodników, więc nie będzie łatwo. Dobra, bar spin. Tak, ładnie, ładnie. O, elegancko. Jestem na pierwszym miejscu. Nie jest łatwo. Nie jest łatwo. Doganiają mnie widzowie, doganiają. Byle jakie daję, tylko żeby zdobyć poziom. Dobra, pierwsze miejsce. No i łatwiutko, dziękuję bardzo. Pojazdy w ogóle deskorolki. Tutaj mam deskorolkę, zobaczcie sobie. No i zobaczmy, jak tutaj to wygląda. O kurde, co jest? Coś się zepsuło. <laughs> Ej, bo coś zepsuło się z deskorolką trochę. Tak? O, działa, dobra. trzysta sześćdziesiąt. Elegancko. Jum. O, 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 ludzie. Ładnie, ładnie, ładnie. O, o, to było niezłe. I spróbujmy sobie stąd skoczyć. Co się wydarzy, jestem ciekawy. Dobra, nie było nieźle. O, ale ładne. Co to było? Patrzcie to. Jum. Dobra, spijmy sobie B M X-a. Jest, ma poziom szesnasty, za chwilę będzie poziom siedemnasty, widzowie. Zobaczymy, co teraz będzie. Niesamowite mamy. No i sprawdźcie, co teraz. No już malutko, już malutko. Niewiarygodne. Yeah, boy. Jum. Ua, ale ładny skoczek. Mam poziom siedemnasty. Jestem ciekawy, jaki jest maksymalny poziom do zdobycia. Pium. O, ło. Ale trik. Dobra, lecimy gdzieś indziej, żeby nie zanudzić was. O, co tu pisze? Czekajcie.
Ej, co to mi dało, bo nie skumałem. Dziwne, jakaś literka V. A, nie, to była A chyba. Ja... Oła, <gasps> co jest? Oła, ała. Dobra, lecimy. Ładnie, ładnie. O, ale lecę, patrzcie to widzowie. Normalnie nic nie robię. Ja chcę zobaczyć lądowanie tu. Normalnie idealnie. Ła! Ło, kurde. Jak poleciałem. Jum, ło. O! O, że ja to przeżyłem, to jest cud akurat widzowie. I trzysta sześćdziesiąt, elegancko. Lecimy sobie teraz po tym. Ładnie. sto osiemdziesiąt. Tak. Ta, tamte hantle mi się skojarzyły z symulatorem takim na Robloxie. Symulator siły. Że pociągamy, no dźwigamy ciężary bardzo duże, ciężkie. Jeżeli będziecie chcieli, możemy sobie w następnym odcinku w to zagrać, w sensie ja zagrać. Jak YouTube mi nie wyłączy komentarzy po tej filmie, bo wyłączy mi, to napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli w następnym odcinku, żebym w to zagrał, w, no, symulator siły jakby. sto osiemdziesiąt albo trzysta sześćdziesiąt się tam dało. Dobra, dołączmy, za dziesięć sekund dołączymy. Mamy ścigi. O ja. Dobra, jazdunia. Jazda, jazda. Ładnie. Mam pierwsze miejsce, już nie. Kurde, goni mnie skubany. Jak on tak szybko jedzie? Co jest? Ale fail, nie. Ale fail. Ale fail. Ale popełniłem błąd. Ajajaj. O nie. Dobra, ale błąd duży zrobiłem. Ale błąd. No i to będę mieć drugie miejsce, nie, nie najlepsze. Nie, jeszcze słupek, najgorzej, nie. Dobra, już mam przegraną ewidentnie. Dobra, drugie miejsce. Nie ma tragedii, widzowie, nie ma tragedii. Ładnie. Jom. Co to było? Ła, ła, o, o, o.
Dobra, jeżeli wam się ten odcinek podobał, yy, to jak mówię, jak YouTube mi nie wyłączy komentarzy, to napiszcie, czy chcielibyście więcej takich filmów i z innych gier też. Zostawcie pod tym filmem yy, sto lajków w górę. To w następnym odcinku znowu sobie w to zagramy albo w coś lepszego. No i co, do następnego odcinka. My się już niebawem, no za jakiś tydzień. I do następnego. Nara.